Dzień dobry. Tematem dzisiejszego spotkania są rękawice antyprzecięciowe. Działają czy nie działają? Zakładać je? Czy wystarczą może zwykłe rękawice montażowe? Przecież one są cienkie i co tam mogą chronić? Wokół rękawic antyprzecięciowych narosło wiele mitów. Przyjrzyjmy się najczęstszym. Dobrych rękawic antyprzecięciowych nie można przeciąć. Prawda czy fałsz? Fałsz. Wielu użytkowników rękawic ochronnych uważa, że modele antyprzecięciowe są całkowicie odporne na cięcie i zapewniają pełną ochronę w każdych warunkach. Jest to oczywista nieprawda. Rękawice antyprzecięciowe to środki ochrony indywidualnej stworzone w celu minimalizowania skutków przypadkowego kontaktu dłoni z ostrym przedmiotem, takim jak noże, blachy, szkło czy ostre krawędzie. Ich skuteczność wynika z zastosowania specjalnych włókien i konstrukcji, które rozpraszają siłę cięcia i zwiększają odporność na uszkodzenia. Drugi mit. Rękawice antyprzecięciowe powinny być grube, żeby dobrze chroniły. Prawda czy fałsz? Fałsz. Do produkcji rękawic antyprzecięciowych używa się bardzo nowoczesnych mieszanek włókien, które charakteryzują się wysoką odpornością na przecięcie. Najpopularniejsze to Kevlar, syntetyczne włókno paraaramidowe, które jest wytrzymałe na rozciąganie, przecięcie, działanie wysokich temperatur oraz przekłucie. Dyneema jest to polietylen o ultradużej masie cząsteczkowej, znany ze swojej wytrzymałości i lekkości. H D P E, czyli włókna polietylenowe, charakteryzujące się wysoką odpornością na przecięcia i elastycznością. Włókna szklane, materiał o dużej wytrzymałości na rozciąganie. Używa się również włókien stalowych, węglowych czy bazaltowych. Wykorzystanie nowoczesnych technologii sprawia, że rękawice zapewniające najwyższą odporność na przecięcie zgodnie z normą E N trzysta osiemdziesiąt osiem dwa tysiące szesnaście na poziomie F są cienkie, lekkie i elastyczne. Zachowują się jak druga skóra. Rękawice antyprzecięciowe są droższe niż normalne rękawice montażowe. Prawda czy fałsz? Prawda. Rękawice wyprodukowane z wytrzymałych włókien i przy wykorzystaniu nowoczesnych technologii, e, sprawia to wszystko, że takie rękawice są droższe od standardowych, popularnych rękawic montażowych. Niemniej jednak nie są to drastyczne różnice. W ofercie Würth Polska znajduje się ponad piętnaście różnych rodzajów rękawic antyprzecięciowych w rozpiętości cenowej od dziesięciu do czterdziestu złotych za parę.
Na cenę ma oczywiście wpływ jakość materiałów, co jest później odzwierciedlone w poziomie odporności na przecięcie. Zgodnie z zapisami normy E N trzysta osiemdziesiąt osiem w odniesieniu do odporności na przecięcia możemy wyróżnić pięć poziomów oznaczonych literami od B do F. Każdej literze jest przyporządkowana siła w newtonach wymagana do przecięcia próbki za pomocą prostokątnego ostrza w specjalnym urządzeniu do prób przecięcia, takim jak tomodynamometr T D M. Poziom B to pięć newtonów, poziom F to aż trzydzieści newtonów. Jak widać, różnica jest znacząca. Wróćmy jednak do mitów krążących wokół rękawic antyprzecięciowych. Kolejnym z nich, e, z którym często się spotykam, brzmi tak. Rękawice antyprzecięciowe są odporne na przecięcie tylko po wewnętrznej stronie. Prawda czy fałsz? Fałsz. Na przecięcie jest odporna tkanina, z której wykonana jest rękawica w całości. Dopiero potem jest ona powlekana po wewnętrznej stronie i na palcach, co nadaje jej dodatkowych właściwości typu przyczepność czy odporność na przemakanie. Rękawice antyprzecięciowe mają za zadanie chronić przed przypadkowym kontaktem ręki z ostrym przedmiotem. A skoro tak, to przecież nie wiemy, czy ten kontakt nastąpi w części grzbietowej czy na mankiecie. Tak więc cała rękawica antyprzecięciowa jest odporna na przecięcie zgodnie z poziomem, który spełnia. W rękawicach antyprzecięciowych nie można obsługiwać telefonu komórkowego. Prawda czy fałsz? Fałsz. Cały przemysł związany z produkcją rękawic ochronnych wykorzystuje nowoczesne technologie i rozwiązania, tak aby rękawice były jak najbardziej wygodne i bezpieczne oraz nadążały za aktualnymi trendami. Skoro więc coraz więcej prac wykonywanych jest na ekranach dotykowych, to i rękawice ochronne powinny z nimi współpracować. W ofercie Würth Polska znajduje się kilka modeli rękawic antyprzecięciowych z funkcją obsługi ekranów dotykowych. W katalogu oznaczone są specjalnym piktogramem. Wszystko po to, aby zapewnić najlepszą możliwą ochronę przy wykonywaniu różnorodnych prac. Kolejny mit. Najlepsze rękawice antyprzecięciowe są wykonane z kewlaru. Prawda czy fałsz?
Fałsz. Chociaż kewlar jest bardzo rozpoznawalnym włóknem, z którego produkuje się rękawice, ale nie tylko, bo na przykład włóknami kewlarowymi wzmacnia się odzież roboczą, to jednak są, o, są na rynku włókna, które wykazują większą odporność na przecięcie, na przykład włókna wolframowe. W ofercie Würth Polska znajduje się model rękawicy W pięćset czterdzieści o najwyższym poziomie odporności F, który wykonany jest z mieszanki włókien H D P E, nylonu, spandexu oraz właśnie włókien wolframowych. Rękawica ta jest niezwykle lekka, elastyczna, doskonale przylegająca do dłoni. Zapewnia też perfekcyjne czucie drobnych elementów. Ma również funkcję obsługi ekranów dotykowych oraz właściwości antyelektrostatyczne, co sprawia, że jest to bardzo dobre rozwiązanie dla pracowników przemysłu elektronicznego. Dodatkowo, z uwagi na brak włókien stalowych, nie powoduje podrażnień skóry, co jest bardzo ważne przy długotrwałej pracy w rękawicach. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż w części obalić mity funkcjonujące w odniesieniu do rękawic antyprzecięciowych. Program rękawic w ofercie Würth Polska jest obszerny, ale dzięki temu kompleksowy. Znajdują się tu rękawice z najniższym poziomem zabezpieczenia B, model W sto sześćdziesiąt oraz Softlex W sto trzydzieści, bardziej zaawansowane, na przykład dla przemysłu spożywczego W dwieście czterdzieści Food lub dla budownictwa o właściwościach antyuderzeniowych W dwieście dziesięć Compact, chemiczne W trzysta dziesięć na poziomie D, aż do W pięćset trzydzieści z poziomem F. Ofertę uzupełniają dwa zarękawki o poziomie odporności na przecięcie C. Aby ułatwić wybór spośród tak bogatej oferty, przygotowany został krótki przewodnik. Tam znajduje się charakterystyka każdego z modeli. Łatwo się zorientować, który model jest najbardziej komfortowy, który ma najwyższą odporność na ścieranie, a który jest na przykład odporny na wysoką temperaturę, czy nadaje się do pracy w środowisku zaolejonym. Mam nadzieję, że te informacje będą przydatne dla wszystkich użytkowników i ułatwią dobór odpowiedniego zabezpieczenia. Würth. Nie tylko dla Twojego bezpieczeństwa.